Dzień dobry w poniedziałek rano. 9 rano, a my jezioro. Czyli morsowanko zamiast kawy. Jak wiecie, kawy nie piję już z 2 miesiące, zaraz będzie. Ewa chyba przestaje powoli pić, albo już nie pije, a piła taką słabą. Także Ewa się szykuje, idziemy. Szybkie zanurzenie i wracamy do domu, bo po syna dzisiaj i w ogóle. No i w ogóle i tyle. No i dzień się zaczyna. Nie widać, tam Ewa się przebiera. Ja to szybką akcję nad wodą robię. Pyk, pyk, pyk. Już w ogóle minimalizm całkowity, bo mam nawet reklamówki nie mam. A gdzie moje ciuchy? A tam, dobra. Biorę sobie Sancho Pancho, gacie i klapeczki od Lucjana. Były bardzo drogie. Fajne, pracownicze takie. O, Ewa już gotowa. Na kamienie uważaj. No dobra, gotowi do startu?
Dzień dobry.
No, idziemy.
Dzień dobry, kaczuszki.
O.
Dzisiaj jest zimno.
Tak, dzisiaj jest w ogóle 3 stopnie na dworze. Jest. Zawsze nie zapominam pirometru, bo bym zmierzył wodę.
No.
Ale ona ma z 3-4 chyba też stopnie. O, jest dobrze.
Jest.
Dobrze.
Dzisiaj to jest tak dobrze. Jest dobrze.
A pokażę wam słońce wasze. Kaczuchy bliziutko.
Grzeje. Normalnie czuję, że grzeje słońce.
No, czuć na skórze, nie?
No.
Pięknie. Dobra. Postawię was na pomoście, żebyście mi pokibicowali. Dzisiaj krócej niż wczoraj, tak wymyśliliśmy, jak tylko żeśmy obudzili się. Piękna pogoda. Idę jeszcze raz w skupieniu na kolanka.
Dobra. Zanurzę ręce. Już zanurzyłem. Dosłownie pół godziny temu wstaliśmy. Ale słońce piękne, nie?
No, fajnie. Już jest dobrze. Na początku jest kurde.
Ja już nie mam takich nawet, że już jest dobrze. Po prostu jest ciągle tak samo.
Aha, ja jeszcze nie, ja jeszcze mam.
Już nie mam tego przeskoku.
Chwilkę jeszcze mam, nie?
Już nie muszę tak walczyć. Tylko mi teraz w paluszki u nóg zimno.
Aha.
Tylko.
Ja czuję mrowienie takie w nogach, w udach.
Mhm.
U góry jest jeszcze dobrze, nie?
No. No ja położę telefon i zamuszę się cały i będę wychodził.
No to ja też.
Ale fajnie. Nie no, pogodę trafiliśmy mega, nie?
<laughs> Super. No, jaka tafla jest w ogóle.
Kurde, a przed chwilą wiało, jak przyjechaliśmy.
No.
No tak, no.
O Jezu, miałam chustkę mokrą.
Nie, już zamoczyłaś.
Tak?
No, nie bierz chustki w ogóle, po co? Chyba że wiatr wieje.
No, bez sensu, no.
Nie?
No.
Czapeczkę ściągnę i resecik zrobię. Ale pięknie, nie?
O, jak fajnie, fajnie.
Witamina D. Kurczę, na plaży nie ma słońca. No, także tak dzień zaczynamy. Jeszcze tylko tak zwany resecik. Bo jak wiecie, zarzucono mi, że nie zanurzam głowy. No to zanurzę. Dobra, reseciczek i wypad. Nie, to ja postoję na słońcu jeszcze. Się zagrzeję.
Nie no, warunki mega.
No.
Teraz słońce mnie grzeje jak nic. Mała.
Się nabrać słoneczka. Jak ten kogucik tak piał, to się czułam jak w Wietnamie.
No.
<laughs> Trochę tylko zimna woda. A jak fajnie się odbija słońce o taflę.
No pięknie.
Fajnie. Siedziało, jeszcze bym posiedziała.
A, mała. A wiesz to później. Ewa biegnie, zawsze jej otwieram samochód i ona tam się przebiera. Samochód tam stoi. Gdzie on jest tam? No, a ja w takie pancho, widzicie, soncho pancho, jak ja to mówię, z Decathlonu się ubiorę zawsze. O. Nie no, zero wiatru. Dobra, bez kitu trzeba się ubierać. No i tak rozpoczęliśmy dzisiejszy dzień. Przypomnę, poniedziałek. Rano. Piękne słońce. Ach, 3 stopnie na plusie. Woda też pewnie tyle. No, to idziemy. Mega rozpoczęty dzień.